Rozwód. Co to jest, to wiele osób przeżyło na swoim własnym przykładzie, niestety zbyt wiele. Według Pisma Świętego jest to zawsze zło. To znaczy, ktokolwiek się rozwodzi, po prostu doświadcza zła. Czasami jest to mniejsze zło, czasami jest to większe zło. Każda to sytuacja jest indywidualna. Natomiast Pismo Święte jasno mówi o tym, że człowiek jest stworzony do relacji. Zdarzają się osoby, które są powołane przez Boga do tego, żeby nie mieć męża lub nie mieć żony. Natomiast większość ludzi jest powołanych do tego, żeby tworzyć rodziny, żeby mężczyzna miał jedną kobietę i kobieta miała jednego mężczyznę. I to zarówno miała jako męża żonę, jak i również w głowie, bo to nie chodzi tylko o to, żebyś był mężczyzną jednej kobiety przez to, że masz jedną żonę i żadnej innej, ale chodzi też o to, żebyś ty w głowie po prostu nie robił rzeczy z kobietami, które po prostu powinieneś robić tylko z żoną. Więc każdy z nas ludzi w jakiś sposób jest dotknięty problemem cudzołóstwa, można powiedzieć, czy to fizycznego, czy to duchowego. Większość z ludzi jest tym dotknięta, ale niektórzy są tak dotknięci rozbiciem wewnątrz małżeństwa, że po prostu postanawiają się rozwieść. I kiedy do takiego rozwodu dochodzi, to jest to rzecz, która Bogu się nie podoba, że dochodzi do tego rozwodu, natomiast jest to czasami rzecz, która jest mniejszym złem. I Pismo Święte dopuszcza, w Starym Testamencie na przykład, dopuszcza rozwody w ten sposób, że kobiecie dawało się list rozwodowy i ona po prostu mogła zostać żoną kogoś innego, a mężczyzna mógł sobie wziąć inną żonę. Natomiast Jezus mówi o tym, że to nie jest oryginalny plan Boży. Oryginalny plan Boży jest taki, że każdy Adam ma swoją Ewę i mają siebie do końca swoich dni. Niedawno słyszałem nauczanie Andrew Wommacka. On powiedział taką rzecz, że jak myślicie, dlaczego Adam i Ewa się nie rozwiedli? Pewnie dlatego, że im to do głowy w ogóle nie przyszło. Ale przeżywszy takie nieszczęście razem, jak wygnanie z raju na ziemię, która rodziła ciernie i osty, musiało spowodować w nich jakiś rodzaj nieszczęścia, obwiniania się, patrzenia na stracone szanse i wiele osób doprowadza to do rozwodu.
Pismo Święte mówi, że Adam i Ewa zostali stworzeni jako mężczyzna i niewiasta, jako małżeństwo zostali stworzeni, dlatego że niedobrze jest człowiekowi, gdy jest sam. Cóż więc zrobić, kiedy się rozwiodłeś? Cóż więc zrobić, kiedy się rozwiodłaś? Najlepiej byłoby się pojednać. Jeśli to jest niemożliwe, to lepiej jest pozostać samemu. Jeśli to jest niemożliwe, to należy się pobrać, bo niedobrze jest człowiekowi, gdy jest sam. Natomiast każda z tych opcji jest jedynie mniejszym złem, nie jest po prostu dobra w przypadku, kiedy doszło do rozwodu. Jezus Chrystus to wybacza. Jezus Chrystus wybacza tak samo aborcję, tak samo kłamstwo, tak samo cudzołóstwo, tak samo każdy inny grzech. I człowiek, gdy się nawraca, nie chce być już człowiekiem grzeszącym, nie chce robić rzeczy, które Bogu się nie podobają. I ty prawdopodobnie też, kiedy dochodzisz do tego momentu, gdy musisz się rozwieść, to wiesz, że jest to wielkie nieszczęście i zło dla większości osób. Przyjmij od Boga przebaczenie. Poproś Go o Jego rozwiązanie, jeśli twoja sytuacja jest tak skomplikowana, że żaden człowiek tu nie jest w stanie znaleźć rozwiązania salomonowego. Poszukaj rozwiązania u Pana Boga. Poszukaj rozwiązania. W jaki sposób? Poproś Go. Jezu, jestem po rozwodzie, potrzebuję Twojej pomocy. Ułóż mi moje życie. Jeżeli lepiej dla mnie, abym został sam, to proszę Ciebie, pomóż mi wytrwać w samotności. Jeżeli mam znaleźć kogoś, to pomóż mi znaleźć kogoś. Jeżeli jest szansa na pojednanie i bycie razem, to proszę Ciebie, pomóż mi w tym. A jeżeli jest jakieś inne rozwiązanie, to podpowiedz mi je. Chcę postąpić zgodnie z Twoją wolą. Amen.
Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych filmów. Jeśli to nagranie jest dla Ciebie pomocne, prześlij je swoim znajomym.